No witam, witam was widzowie, z tej strony Wujek Melek, a to jest kolejny odcinek z Battlefielda trzy, misja Kafarow.
A więc w dolinie większość twojego oddziału została wybita przez Rosjan. Kto przeżył?
Mentos.
Montes i ja, Cole, paru innych.
Twoi koledzy zginęli z winy Cole'a.
Co? Nie.
Ale czy nie tak właśnie czułeś? W głębi serca. W Bośni straciłem czterech najlepszych kumpli. Atak rakietowy. Wartownik zaspał na posterunku. Pół roku nie mogłem dojść do siebie. Chciałem go zabić. Wszyscy o tym mówiliśmy. Nadal rozmyślam o tym, jak nas wystawił. Bardziej niż ciebie, sierżancie, żal mi twoich kumpli. Do końca nie wiedzieli, z kim mają do czynienia.
Na pewno by zrozumieli.
A ty? Ty byś zrozumiał, gdyby kumpel cię zdradził i przeszedł na stronę wroga?
Rosjanie nie byli naszymi wrogami.
Rosjanie zabili twoich przyjaciół!
Spokojnie, spokojnie. W tym samym czasie, gdy ty brałeś udział, walczyłeś w Iranie, my przechwyciliśmy transmisję między Dimą a jego zwierzchnikami w Kijowie. On też tam był. To może powiesz nam, co Dima robił w Iranie razem z Rosjanami?
Nie wiem, ale się zaraz dowiemy.
Подтверждаю, зажигание включено.
O!
Операция в действии. Давай, сука. Самоопределяющий сенсор высоты. Поставить на пятьсот метров. В зоне выброса ветер спокойный. Отклонение будет минимальным. Полагайся на сенсор высоты. Пускайся на постоянном тоне. Установлено. Кислород включен. Красный включен. Красный включен. Красный включен. Красный включен.
Wszystko ok? Spadochrony sprawdzone? Dawaj, otwieramy właz, widzowie.
Десантный батальон спускается в данную минуту. Никто не уходит из долины и не входит в нее. Хорошо. Ты только вопрос несколько времени. Американцы узнают о Кафарове. Зеленый включен, зеленый включен, зеленый включен, зеленый включен.
No to lecimy, widzowie. Uhu. A co my tu mamy, bombę? Poszli. Znaleźli. O tak, muzyka musi być, widzowie. Trzymajcie się. Ogólnie, jeżeli wam się ta seria podoba, to wiecie co robić. Do zasobnika? Nie ma problemu.
Jakie widoki. Widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy kiedyś się... Kiedyś... Yy, leciliście na spadochronie? Bo ja nie. Albo na bungee. Bo ja nie. Kiedyś trzeba spróbować. No co jest? Przybliżamy się do siebie, panowie. I co jest?
Смотри за зоной выброса!
Aha, szybko poszło. Tyle. Mm, a gdzie jest nasza...
Приземлилась в ста метрах в том направлении.
A gdzie jest nasz zasobnik?
Блять, вражеский патруль. Мы должны их убрать, пока они никому не сообщили. Смотри, их машина. Мы можем взять ее, чтобы добраться до виллы быстрее.
Jaką drugą broń mamy? A nie mam nic, tylko to.
Снаряжение. Уберем их, пока они не добрались до машины.
Aha, jest nasz zasobnik.
Только дырками не заполняй ее.
Dobra. Poczekaj, podejdę z drugiej strony.
Один, два, три.
A! A! Osłona! Dead. Jeszcze ktoś? Kurde, idą kolejni. Otwieram ogień. <laughs> Kurde. Zamknijże się. <laughs> O, dziękuję. Biorę. No chodźcie. No, dziękuję bardzo. Dobra, idziemy. Jeszcze ktoś? No chodźcie. Dawaj ten pojazd. Wsiadamy? W automacie jest? Jednak nie. Ale on zginął, co jest grane? Jak on żyje? Co? Ja nie gadaj, że będę jechał autem. Nie, nie będę jechał. Ale przecież widzowie, on zginął, co jest grane?
Здесь нет кода.
Хорошо, мы их слышим.
Машина была хорошей идеей. Давай по дороге.
Dobra, no to jedźmy.
Последние спутниковые изображения показали большую оживленность на вилле.
Jakieś telewizorki? A, takie full wypas ten samochód.
У нас минут тридцать, может быть, даже меньше.
Слушай, а если сразу поедем на виллу? Окна ведь тонированы. Они решат, что мы патруль, просто пропустят нас через ворота.
Не-не-не, не рассчитывай на это. Смотри.
No to jazda.
Смешайся с конвоем, мы попадем с ними внутрь.
Ta, wymusił mu, no ta.
Молодец. Может быть, удача на нашей стороне.
Ta, na pewno.
До этого особо не везло.
Hm. Ale ten chłop nie żyje, co jest grane?
Amerykanie, Są niedaleko Doliny Gilarskiej. Sprowadź tu wszystkich. Zwijamy się. Mogą być problemy z przelotem. Wiem, jaka jest sytuacja. Róbcie, co mówię.
Отлично. Он и не догадывается, как мы близко.
Все равно это будет натяг.
Нам нужно быть готовыми ко всему. Кирилл первый, я пойду вторым. Дима, подстрахуй нас.
Jak, jak ten gościu żyje?
Будь готов к смене плана.
Powiedzcie mi to, widzowie.
Помни, ГРУ хочет взять Кафарова живым, но самое главное — это ядерный чемоданчик.
Nie ma problemu.
Твою мать!
Держись на расстоянии.
Давай сделаем это.
Приготовиться.
Ворота!
Ну, что ты ждешь? Что ты ждешь? Давай, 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 ну! Твою мать!
O, kontrola? Otwieraj tą bramę. Oho.
Вон биологический сканер. Они нас не пропустят, Дим. Возьми того, который справа. Жди моей команды.
Dobra.
Жди, жди, жди. Три, два, один, давай!
No i załatwieni. Dziękujemy.
Проверь дверь.
Дверь еще продержится какое-то время. Давай!
Aha, bo przyciemnione szyby. Nic nie widać. Nie trzaskać w drzwi, dobra? Jakaś znajdźka tu może jest? W kibelku ktoś się chowa?
Melduję, że w okolicy są żołnierze wroga. Amerykanie? Nie wiemy, zaraz się przekonamy.
Ratatatata, ratatata. Chodźcie. No ta. Oczywiście gościu z R P G musi być. Nie ma innej opcji. Pokaż się. Wiem, że tam gdzieś jesteś. Dead. Uwaga, granat. O, dawaj gwiazdę. No widzowie, musiało się dostać. R P G oczywiście na głowę. Co za gra. Co się tu dzieje? Jeśli wróg cię nie widzi, to nie znaczy, że może cię nie usłyszeć. Dobra, dzięki. Dawaj, otwieraj to. O, o, o! Gdzie ten z R P G? W... Chodź tu, pokaż się. Jeden dead. No. Coś tam widziałem. Drań. Nie widzę drania.
Panowie, nie świrujcie pawiana, dobra? Dead. Aha, R P G. Dranie. Jazda, jazda, jazda. Aha, nie trafił, debil. Jednak trafił. Dobra, widzowie, teraz damy radę. No dawaj R P G. No tak, właśnie tak. Znowu granat? Chować się. No ja ci... Coś... <laughs> No co to, widzowie, jest? Ej, nie gadaj. Ej, nie gadaj, byczku. Widzowie, przeszedłem dalej. Załatwiłem wszystkie R P G. Dotrzemy do helikoptera. Jazda, jazda, jazda.
Контакт! На земле, у дома.
Я вижу!
Дима! Там! Труба под дорогой! Попытайся зайти с фланга!
Oj, tam nie mają szans. A, dostał w dupkę. No, otwieram ogień.
Я насчитал троих мертвых.
Aha, a.
Крун недооценил его охрану.
Coś tu jedzie grubego. A nie, pozamykali się po prostu. Ej, otwierać, panowie.
Смотри за крышей.
Вилла на другой стороне.
Aha, muza na całego jazda.
Drugi oddział zbliża się do basenu. Zameldujemy się po dotarciu na miejsce. Подожди, пускай они подойдут к нам. Дима на крыше, обеспечь наблюдение. Кирилл, ты и я снаружи.
Я видел дверь сзади, справа.
Dobra, przemieszczam się. Dawaj go, kurde. Knockout. Oj, teraz ta. Uuu, snajpereczka? Nie ma problemu. O, o, o. O, tak, widzowie. Potężna, potężna snajpereczka. Robię co mogę. I dostał. Teraz tak. No chodź, byczku. No, schował się cwaniaczek. No jazda, panowie. A to mój, przepraszam. Już czekajcie, chillujcie, panowie. Ładuję tylko. Powstaje. Oh yeah. O tak. Sniper Elite. Dobra, idę, idę. No taka snajpereczka to tak.
Co się dzieje? Halo? Jazda, jazda, jazda.
Dotarli do willi, bronić tylnego skrzydła!
Nie dacie nam rady.
Враг движется слева.
Aj, aj, aj. Lewa flanka. A! A, a. <laughs> Otwieram ogień. No wy czysto tu jest.
Переключись на запасные.
No i elegancko, ja wszystko za, wszystko, wszystko za was muszę robić. Ej, zablokowało mi coś.
Ты уверен, что мы их не сможем обойти?
Сто процентов. Мы должны обойти дом, чтобы пройти на вертолетную площадку.
Дима, очисти верхний этаж. Кирилл со мной.
Dobra, idę górą. Ty, z kominka strzelają? Macie teraz granat. Oh yeah. Ty, co, przerwę masz?
Gdzie helikopter?
А, сзади нас.
W drodze.
Улица направо.
Kłopoty z rosyjskimi odrzutowcami. Zbliżają się Amerykanie.
O nie, osłona. Teraz. O, widzowie, czekajcie, wezmę, to jest lepsze. Przeładowane. Przeładujmy. Poczekajcie, widzowie, chwilę. Momencik. Podziwiajmy ten kamień, fajny tutaj. O, i R P G. Co jest grane? Sam się chłop chyba wysadził. Tak, sam się wysadził. Dobra, biorę, to jest lepsze. Patrz. Z buta wjeżdżam. Dawaj, dawaj.
Oddział na pierwszym piętrze zgłoś się.
Ha! A jesteście słabi. Jeszcze ktoś? Chodźcie, jasy, chodźcie, chodźcie. Góra, góra, góra. Mhm. R P G muszą być w budynku. Psychopaci.
Kurczę, granat. O nie, zły pomysł. A, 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 a. Amunicji mi brakło, widzowie. Dlaczego? Widzowie, bo się chyba gra zepsuła. Patrzcie się, co się dzieje. Chłop pod ziemią jest. Opa. <laughs> Dawaj, otwieraj to. Dawaj, dawaj. Dobra. O nie. Ładuję życie, chwila.
Давай вернемся сюда, пока не полностью не
Czysto, panowie, chodźcie. Przez ścianę nawet. No głuptoki. Nie bawcie się er pe gie, pamiętajcie. No, to jest przykład, dlaczego się nie bawić er pe gie. Chłop się sam wysadził.
Kieruję się do śmigłowca, zatrzymać ich. Później wycofajcie się do głównej bramy.
Как туда добраться?
План показывает дорогу внизу.
Jazda, jazda, z buta. Wjeżdżaj z buta. Idę przodem. Aha, czysto. Jazda, jazda, panowie. O nie, nie podoba mi się to.
Gdzie oni są?
Dawać światła. Aha, wiem, gdzie jesteście. A, dawaj, dawaj. O nie, dlaczego? Otwieram ogień. O nie.
Przygotuj karabin maszynowy.
Yy, czysto.
Pozwól im dotrzeć do helikoptera.
Helikopter jest.
Nie, jeszcze nie. Podobno jest trzech. Bzdura, niemożliwe. Trzech ludzi.
No a ja.
Была дверь сзади.
Дима, посмотри, можно ли их обойти.
Dobra, idę drogą okrężną. Nie mogę przejść. O. To jest grane. Nowe dranie. To jest. Ty dranie z góry? O nie, byczki, tak się nie będziemy bawić. Macie. O, lubicie to. O, ktoś dostał. Oczywiście, że jest nas trzech. Ted.
Jazda, jazda. Jak tam byczki? Fajnie. Szybko, szybko, panowie. Dawaj z buta. Ogólnie widzowie, jeżeli wam się ta seria podoba, to wiecie co robić. O nie. Chowam się za pudłem i jazda. Nic nie widzę. Dobra, idziemy. O nie, panowie. Nie uciekamy. Dawaj go, dawaj go. Dawaj albo... Nie, Kafarowa. O nie. Nie wcisnąłem dobrze. Co się stało? Misja nieudana. No debil. <laughs> Co się stało, widzowie? Nie zdążyłem nawet przycisnąć. Źle przycisnąłem. Dlaczego tak się stało? Dobra, teraz poprawka. Damy radę. Ja nie dam rady? Patrzcie się, widzowie. Dawaj, drania. Dawaj tego Kafarowa. O tak, lej go. O. Helikopter co? O, to boli. Gdzie jest Kafarow?
A, czort возьми! Słuchaj, to klucz do skrzynki depozytowej w Genewie. Jest twoja, z całą zawartością. A! Ja ich nie mam! Rozumiesz? Nie chodzi ci o mnie. Nie o... A! Chodzi o Salomona! Słuchaj, mam informację o Salomonie. Wiem, co planuje. Wiem, dokąd zmierzają walizki. Dogadajmy się. Moja wolność w zamian za informację. Puść mnie, a wszystko powiem. Powiem, dokąd wybiera się Salomon. Wiem, co planuje i gdzie chce to zrobić. A!
Czyli tam pojechaliście. Ty i pozostali. Ty, Cole, Montes. Gdybym był na twoim miejscu, zacząłbym myśleć o swoich kumplach. Zastanawiałbym się, co mogłem zrobić inaczej i pewnie wolałbym, żeby to przytrafiło się mnie, a nie im. Docieracie do willi Kafarowa. Przed głównymi siłami Rosjan. Przed wszystkimi.
Nie przed wszystkimi.
Dima też tam był, zgadza się? I podjąłeś decyzję. W ułamku sekundy podjąłeś decyzję odnośnie swego życia i lojalności. Odnośnie tego, jak wiele gotów jesteś zrobić dla kraju.
Gówno wiecie o decyzjach, które musiałem podejmować.
W takim razie oświeć nas. Przekonaj mnie.
Rozdzieliliśmy się, żeby przeszukać willę. Byłem sam.
Oj, widzowie, to nie koniec misji. Amerykańska inwazja. Aha, to my jesteśmy już po Dimie. Sprawdźmy to. Mamy go.
Nie rób nic głupiego. Słuchaj uważnie. Ten zasraniec ukradł Rosjanom trzy bomby atomowe i sprzedał je człowiekowi znanemu jako Salomon, który prawdopodobnie współpracuje z P L R. Ten Salomon ma co najmniej dwa cele. Nowy Jork i Paryż. Bomby przewozi transportem publicznym. Wkrótce może zdetonować pierwszy ładunek w Nowym Jorku na Times Square. Musimy go powstrzymać. Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami. Tylko my. Bez polityków. Bez brudnych pieniędzy. Tylko dwóch żołnierzy, którzy mówią sobie prawdę. Pomóż mi. Musisz mi w tym pomóc. Pamiętaj, co powiedziałem. Jeśli go nie zabijesz, zginą miliony.
Kładź się na ziemię! Powiedziałem, kładź się na...
Pamiętaj, pamiętaj, co powiedziałem. Musimy go powstrzymać.
Grubo, widzowie.